Teraz jestem i opowiem historię najstarszego w Opolu kościoła parafialnego pod wezwaniem Najświętszej Marii Bolesnej, zwany także Kościołem na Górze. Dowiedziałem się, że tradycja mówi, że w drodze do Prus święty Wojciech w 984 głosił na tym miejscu Słowo Boże i polecił wystawić tu kaplicę. A książę Władysław Piast przyznaje kościołowi prawa parafii. No i wskutek różnych zawirowań kościół spalony, magazyn był i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest teraz tutaj, zaraz go pokażę. W stylu baroku, gotycka nawa, jest północ. W głównym ołtarzu był obraz Matki Bożej Piekarskiej, oryginał pod katedrze Świętego Krzyża, a w 34 wisi na ścianie bocznej przy wejściu na chór. W każdym razie idę do kościoła. Tutaj chyba jest Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, kaplica częstochowska, tak mi się wydaje. Proszę bardzo. Idę dalej, barok. Piękny kościół w Opolu koło muzeum. Alarm, uwaga, nie wchodzić. Oczywiście reformacja też dotknęła, protestanci byli w tym kościele. Zbliżenie zrobię. Północna nawa, czyli i idziemy dalej. Górę pokazuję. W baroku północna, czyli która jest najstarsza, to od razu wam pokazuję. Północna jest tu, najstarsza, zobaczcie. Tu jest barok, tu było zburzone, tu było spalone. XVIII wiek, XVII. Od razu widać, proszę bardzo, ta nawa, jakie ma sufit, sklepienie tak zwane. O, no i rzut na organy.